Dzień dobry, witajcie. Nagrywałem już film o tym, że prawidłowy puls u człowieka powinien wynosić od 60 do 80 uderzeń na minutę. Oczywiście, jeżeli mówimy o pulsie spoczynkowym. Natomiast im ten puls jest niższy, tym często świadczy o lepszej wydolności układu krążenia. Sportowcy mają puls często na granicy 40-50 uderzeń na minutę i wcale nie świadczy to o patologii, wręcz przeciwnie, może świadczyć o dobrej wydolności organizmu. Mówiłem też o tym, że niektórzy mają puls jeszcze w granicach podręcznikowej normy, czyli 80 lub nieco powyżej 80. Natomiast trzeba zwrócić uwagę na to, że wiadomo, istnieją badania potwierdzające, że osoby z takim pulsem mogą żyć krócej niż osoby, które mają niższy puls, po prostu dlatego, że osoby z niższym pulsem mają, jak już wspomniałem wcześniej, często bardziej wydolny, bardziej sprawny układ krążenia. A więc teraz po tamtym filmie wielokrotnie pytaliście mnie, dobrze, to co mogę zrobić, jeżeli mój puls spoczynkowy jest stale w granicach 80-90? To wcale nie jest fajny puls, fajny w cudzysłowie, mimo że tachykardię rozpoznaje się, gdy częstość pracy serca wzrasta powyżej 100 uderzeń na minutę, to puls 80-90 może nie wymagać leczenia, tak? Żadnego, ale trzeba się wtedy przyjrzeć swojemu życiu, bo być może możemy podjąć działania, które sprawią, że ten puls będzie bardziej satysfakcjonujący, na przykład obniży się do 60 uderzeń na minutę. Po pierwsze, trzeba zwrócić uwagę na to, rozebrać się, stanąć przed lustrem, przyjrzeć się dokładnie, czy i jak wygląda nasze ciało, to znaczy ile ważymy. To może nie tyle przed lustrem, chociaż przed lustrem też zauważymy, jeżeli mamy duży brzuch, ale stanąć na wadze i się po prostu zważyć, obliczyć BMI, ale także przede wszystkim, jeśli okaże się, że mamy nadwagę czy otyłość, to pierwsze postanowienie, które powinniśmy podjąć, to jest utrata masy ciała. Utrata masy ciała często będzie prowadzić do obniżenia pulsu. Oczywiście nie osiągniemy tego z dnia na dzień, ale warto podjąć taki wysiłek. Czyli to, co jest związane z utratą masy ciała, to również właśnie ruch. Zwiększona aktywność fizyczna, tak? Ćwiczymy, ćwiczenia aerobowe, bieganie, pływanie, jazda na rowerze. Codziennie, nie trzeba ćwiczyć godzinami, tak? Nie trzeba tutaj forsować pewnych ćwiczeń, żeby być atletą, ale po prostu umiarkowany wysiłek fizyczny, codzienny, aerobowy jest bardzo przydatny.
Czyli to druga rzecz, którą możemy zrobić. Regularna aktywność fizyczna. I po podjęciu tych działań zobaczycie, że w wielu przypadkach, większość z Was zobaczy, że ten puls się obniży. Oczywiście nie będzie niski w czasie samych ćwiczeń, ale już puls spoczynkowy będzie niższy niż wtedy, gdy byliśmy otyli i wtedy, gdy na przykład nie mieliśmy żadnego ruchu, bo cały dzień spędzaliśmy na kanapie czy przed telewizorem. Druga, no to są dwie rzeczy, które możemy podjąć w pierwszej kolejności. Po trzecie, powinniśmy przyjrzeć się różnym lekom, suplementom diety, które stosujemy. Oczywiście są leki, które przepisał nam lekarz, które z powodu choroby przewlekłej musimy stosować, czasami do końca życia i nie możemy ich odstawiać, ale wiadomo, że niektóre leki mogą zwiększać nasz puls, tak? Ale niektórzy przyjmują suplementy diety zawierające kofeinę, tak? I to nie tylko dotyczy suplementów diety, ale dotyczy też nawyków żywieniowych, czyli produkty zawierające kofeinę, to jest przede wszystkim kawa, to jest herbata. A więc zrezygnować, czy napoje, no nie mówię już tutaj o napojach energetycznych, bo to jest też oczywiste. Wykluczyć te substancje z diety, czy chociażby ograniczyć, jeżeli przyjmujemy je w nadmiarze, które mogą zwiększać puls. Duża ilość kawy, tak? Duża ilość herbaty, czy na przykład właśnie suplementy na bazie kofeiny. Jeżeli przyjmujemy tego dużo, to oczywiście trzeba z tego zrezygnować albo przynajmniej ograniczyć i sprawdzić, czy nasz puls tutaj się także obniży. Po czwarte, prawidłowa ilość snu. Tak? Ta ilość może być nieco indywidualna, ale jeżeli się nie wysypiamy i mamy organizm w stanie ciągłego, przewlekłego stresu, zwiększa się w naszej krwi stężenie amin katecholowych i kortyzolu. A aminy katecholowe działają inotropowo dodatnio i batmotropowo dodatnio, chronotropowo dodatnio, to znaczy będą również między innymi nie tylko zwiększać ciśnienie tętnicze krwi, ale również przyspieszać puls. Po piąte, <clears throat> moi drodzy, to co należy zrobić, albo co powinniśmy wziąć pod uwagę, to różne choroby, zarówno ostre, jak i przewlekłe. Puls może wzrastać w czasie chorób infekcyjnych przebiegających z gorączką, to jest oczywiste. A więc nie diagnozujemy sobie zaburzeń rytmu serca czy pulsu, nie mierzymy pulsu wtedy, gdy na przykład mamy wysoką gorączkę. Jeśli wtedy będzie puls przyspieszony, to jest oczywiste, tak? Ale tutaj mówiąc o pulsie spoczynkowym mamy na myśli sytuację, gdy mierzymy go w stanie zdrowia, w spoczynku, nie w stresie, tak? A choroba jest dla organizmu stresem. W gorączce ten puls będzie przyspieszony. Osoby, które miały COVID, miały niewydolność płuc, tak? Mają grypę, czy mają sepsę, one będą miały wysoki puls, czasami mimo bardzo niskiego ciśnienia na granicy zapaści, tak? Oczywiście, gdy umrą, to ten puls spadnie i to znacznie, tak? Ale w czasie samej choroby ten puls jest bardzo wysoki. Często przekraczający 100 uderzeń na minutę, a więc na granicy arytmii lub prowadzący do tachyarytmii. W tym przypadku najczęściej jest to tachykardia zatokowa. W przypadku wyleczenia choroby ostrej lub wprowadzenia w remisję choroby przewlekłej, ten puls spada i może się właśnie obniżyć do tych wartości między 60 a 80 uderzeń na minutę. I kolejna rzecz, którą możemy wykonać, to jest prawidłowe nawadnianie się. Tak? Jeżeli my spożywamy małą ilość płynów, jesteśmy odwodnieni, to mamy przyspieszony puls. Tak? Spożywanie odpowiedniej ilości płynów też może nam pomóc nieco ten puls obniżyć. I jeszcze jedna ciekawostka, o której wiele osób na pewno nie wiedziało. Anemia, występująca często u kobiet, tak? Anemia niedobarwliwa, z niedoboru żelaza, prowadzi do przyspieszenia pulsu. To jest im cięższa anemia, tym ten puls jest szybszy, to jest oczywiste. Hemoglobina przenosi tlen. Jeżeli organizm jest niedotleniony, serce zaczyna wykonywać szybciej swoją pracę, żeby natlenować, tak, różne organy. W związku z tym anemia, leczenie anemii też jest tutaj jakby elementem obniżenia pulsu. Jeżeli kobieta ma anemię i wyleczy tę anemię, to to również może pomóc jej obniżyć puls. No nie tylko kobieta, ale mężczyzna, chociaż u mężczyzn ta anemia występuje rzadziej, tak? I czy częściej jest związana z jakimiś chorobami, jeżeli jest to anemia związana z utratą żelaza, na przykład z chorobami przewodu pokarmowego, hemoroidy, wrzody żołądka krwawiące, tak? Czy nawet rak jelita grubego. Moi drodzy, czyli podsumowuję teraz to, co powiedziałem. Po pierwsze, utrata masy ciała, gdy mamy nadwagę bądź otyłość. Po drugie, wysiłek fizyczny, ruch. Po trzecie, rezygnacja z niepotrzebnych używek czy suplementów diety. Po czwarte, odpowiednie nawadnianie. Po piąte, odpowiednie wysypianie się. I po szóste, leczenie chorób ostrych i niektórych chorób przewlekłych, wprowadzanie w remisję po to, żeby ten puls obniżyć. Stan zapalny, cytokiny prozapalne, CRP, interleukina pierwsza, szósta, one wszystkie będą prowadziły do tego, że ten puls będzie wyższy, wprowadzając organizm w stan stresu.
Moi drodzy, czyli nie możemy oczekiwać, że będziemy sobie leżeć na łóżku, jeść, oglądać telewizję i będziemy mieć zdrowy układ krążenia. Tak? Jeżeli sami o to nie zadbamy, to nie osiągniemy żadnych efektów. Ja kiedyś popełniłem taką gafę, to znaczy wyjechałem z żoną i teściową gdzieś tam na wakacje, tak? I mówię w pewnym momencie do żony, zobacz, tam daleko, tak? Bo jestem miłośnikiem zwierząt, mówię, zobacz tam daleko, jakaś krowa się zaplątała w sieci. To żona się trochę oburzyła i mówi do mnie, Patryczku, to nie żadna krowa, to mamusia leży na hamaku. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam Was serdecznie, cześć.